Moi drodzy, wprowadzając relikwię świętego Karola Boromeusza do waszej parafialnej świątyni, przypomnę, że w niedzielę dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w kościele dedykowanym świętemu Karolowi Boromeuszowi na kieleckiej Karczówce mszą świętą rozpocząłem jubileusz czterechsetlecia Fundacji Karczówki. To w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku biskup krakowski Marcin Szyszkowski był fundatorem tego klasztoru, powierzonego później na kilkaset lat ojcom Bernardynom, aby ostatecznie przejść w ręce od blisko już siedemdziesięciu lat we władanie wspólnoty księży Pallotynów. Dziś w klimacie roku jubileuszowego, który jest czasem pielgrzymów nadziei, pozdrawiam Was, drodzy bracia i siostry, zgromadzeni na Najświętszej Ofierze Jezusa Chrystusa. Będąc u źródła Bożej łaski, jakim jest Eucharystia, przede wszystkim chcemy ubogacić nasze życie duchowe i wzmocnić nasze siły. A to wszystko po to, abyśmy byli świadkami wiary w Jezusa Chrystusa, w Jego Kościele. Jak mądrą, mówią mądrzy teologowie, Kościele, który jest mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. Bo pośród nas żyje Jezus, zresztą On sam mówił, gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Nauczyciel, nauczycielem takiej postawy wiary był i nadal jest nam święty Karol Boromeusz, który swoją ziemską doczesność przeżywał zupełnie w innej epoce. A mimo wszystko ma nam coś do powiedzenia. Dlaczego? Ponieważ święci nie przemijają, jak to pięknie wyjaśnił nam kiedyś przed laty podczas kanonizacji świętej Kingi na Błoniach Starosądeckich święty Jan Paweł drugi. Święci żyją z nauką Jezusa Chrystusa i naśladując Go w przykazaniu miłości, czynią się na zawsze podobnymi do Niego. Bowiem Jezus Chrystus jest ten sam wczoraj, dziś i na zawsze. I moi drodzy, w pewnym momencie też uświadomiłem sobie, że święci nie otrzymują aureoli w niebie, ale z aureolą idą do nieba. To już tu.
Świętość daje się zauważyć, tak jak w postawie kochającej matki, dobrego ojca, gorliwego kapłana, uczciwego rzemieślnika, szlachetnego lekarza czy pielęgniarki. To tu jest ten nasz poligon świętości, nie gdzieś w zaświatach. I to jest ten obszar realizacji naszego powołania. I od kilku miesięcy, kiedy podczas wizyty u misjonarzy w mieście Salvador de Bahia odwiedziłem księdza kardynała Sergio da Roca, opowiedział mi historię brazylijskiej świętej, takiej współczesnej, bo żyła w naszych czasach i została kanonizowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku, która mawiała tak prosto: chcesz zmienić świat? Kochaj. I ciekawe, że świat szuka różnych sposobów na rozwiązanie problemów, wojen, chorób, zwłaszcza natury depresyjnej. A tak boi się miłości tej, którą proponuje Jezus Chrystus. Przecież mówił nam: po tym poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Słowo Boże uczy nas, ochrzczonych, a więc uczniów i misjonarzy Jezusa Chrystusa, jak lepiej i mądrzej żyć w dwudziestym pierwszym wieku. Jak rozumieć nasze ludzkie i chrześcijańskie powołanie, zwłaszcza w perspektywie nadziei, tej cnoty, o której tak wiele w przygotowaniu do roku jubileuszowego mówił nam Ojciec Święty Franciszek, że cnota jest obecna w każdym ludzkim sercu. Tym samym człowiek w swej strukturze musi widzieć siebie jako Boże stworzenie, a więc widzieć swoje podobieństwo do Boga Stwórcy. Tylko zachowanie pewnej harmonii pomiędzy ciałem i duchem tworzy ludzki geniusz człowieka, który w każdych okolicznościach życia, nawet bardzo dramatycznych, zdolny jest do czynienia dobra, szlachetnych postaw i dzieł miłosierdzia. Jednocześnie miłość, jaką Bóg ubogaca człowieka, czyni go coraz bardziej wiernym przyjacielem ludzi, gdzie nie ma miejsca na obłudę i zło, swary i niezgodę, a jego życiowym sztandarem jest dobro, prawda i wzajemny szacunek. I pewnie w klimacie wczorajszego święta inna byłaby nasza Polska i pewnie byliśmy, bylibyśmy nieco inni jako Polacy, gdybyśmy umieli przyjąć ten ewangeliczny azymut, kierunek naszego życia i postępowania.
W tym wszystkim potrzebna jest wierność życiowemu powołaniu, którego fundamentem jest łaska chrztu. To też miał na myśli kiedyś psalmista pański, kiedy w swojej modlitwie zapewniał, zapewniał Boga, że własnymi ustami zawsze będzie głosił wierność, która należy się Bogu. Moi drodzy, bez trudu zauważymy, wspominając dziś dwie postaci świętych, świętego Karola Boromeusza i świętego Józefa Kuncewicza, że święci mieli różne drogi do świętości. Patron dnia dzisiejszego, święty Józafat Kuncewicz, który żył w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt do tysiąc sześćset dwadzieścia trzy, to biskup i męczennik, który oddał swoje życie za Chrystusa i Kościół na ołtarzu męczeństwa. Żył na kresach Rzeczpospolitej, ówczesnej Rzeczpospolitej. Zaś święty Karol Boromeusz, którego relikwie zostały przyniesione przez waszego księdza proboszcza w naszej skromnej procesji, żył też bardzo krótko. O trzy lata tylko dłużej niż wspomniany biskup męczennik. W latach tysiąc pięćset trzydzieści osiem do tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery. Ale ideał swojego życia realizował we wspólnocie Kościoła Chrystusowego, już nie przez męczeństwo. Najpierw jako kardynał, a później jako arcybiskup Mediolanu. Krótkie, bo zaledwie czterdziestosześcioletnie życie świętego z Mediolanu kształtował duch Ewangelii, a przede wszystkim osoba Jezusa Chrystusa jako dobrego pasterza. Kościół jego czasów, moi drodzy, naznaczony był duchem reformacji Marcina Lutra z tysiąc pięćset siedemnastego roku. Potrzebował też głębokiej odnowy, zwłaszcza w szeregach duchowieństwa. I właśnie w tym czasie naglących potrzeb Karol Boromeusz przeobraża się z dworskiego kardynała w autentycznego pasterza ludu Bożego. Nigdy nie oszczędzał się jako gorliwy duszpasterz, odważnie niósł nadzieję chorym, zwłaszcza w czasie zarazy, a miłość bliźniego była jego pasterską busolą, szczególnie w czasach panującej wówczas zarazy. Tym samym jego bardzo rozległa diecezja mediolańska stała się wzorem odnowy na kilkaset lat, kilkaset lat do przodu, zmieniając wciąż oblicze Kościoła. A biskupie zawołanie świętego Karola umilita pokora Na szczęście nie pozostało pustym słowem. Do dziś jest on niedościgłym wzorem pasterza, który nie celebruje siebie, ale ma odwagę reformować siebie i innych, nawet wbrew presji własnego środowiska. Odkrywając nieco więcej postać naszego świętego, dziękujemy Panu Bogu za to, że był gorliwym pasterzem swojego ludu, pełen współczucia, przepraszam, pełen współczującej miłości, troski i współczucia, jak miłosierny Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Dostrzegł i usłyszał tych, którzy wołali, że są chorzy. Niech wprowadzenie Jego relikwii, obecność Jego obrazu, który znajduje się, Ojcze Stefanie, w starym, w starym kościółku, będzie pamiątką, a przede wszystkim wyrazem naszej szczerej wdzięczności i prośby, abyśmy ze świętym trwali w łączności dzięki <clears throat> Communio Sanctorum, w tej wielkiej rodzinie tych, którzy nas poprzedzili i oglądają Boga twarzą w twarz. Moi drodzy, święci uczą nas, że miłość chrześcijańska przełamuje wszelkie bariery, zbiera oddalonych, łączy obcych, czyni bliskimi nieprzyjaciół, wnika w najskrytsze zaka- zakamarki społeczeństwa. Miłość jest sposobem pojmowania życia. Kościół nie stawia jej żadnych granic. I to ostatnie słowa są myślą zaczerpniętą z pięknego dokumentu już naszego Ojca Świętego Leona czternastego, który wydał ten <clears throat> dokument. Mamy tu fantastycznego łacinnika. Dilexi nos, umiłował, umiłowałem Cię, ukochałem Cię. Moi drodzy, niech tych kilka myśli pozwoli nam przylgnąć do świętych i odkrywać też ich moc, ich wstawiennictwo. Niech więc nasza codzienna pobożność i modlitwa za wstawiennictwem świętych będzie znakiem, że i w nas ochrzczonych jest szczere pragnienie świętości, która tu w naszym życiu ma wiele imion. Amen.